Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
A gościem Radia Gdańsk, gościem Włodka Machnikowskiego jest mistrz olimpijski w wioślarstwie Adam Korol.
Widok bezcenny, witam ciebie.
Dzień dobry, witam.
Widzicie to państwo, ci, którzy macie w tej chwili uruchomione kamery w swoich komputerach. Adam Korol prosto z treningu, pada bardzo intensywnie, ubłocony, człowiek sportu przez całe życie, od zawsze do zawsze.
No tak jest, dosłownie 15 minut temu skończyłem biegać po lesie. Tak jak powiedziałeś, cały ubłocony, zdążyłem się dosłownie przed wejściem do studia wytrzeć ręcznik na siedzeniu i możemy rozmawiać.
35 minut na 10 kilometrów to dla ciebie niewystarczający wynik na miarę ambicji. Ja przypomnę, to jest twoje osiągnięcie z ostatniego biegu Westerplatte w sobotę.
No, z tych 35 minut jestem bardzo zadowolony. Powiem szczerze, że się nie spodziewałem, że tak szybko pobiegnę, ale to jest taki jeden z elementów przygotowań do tego, co sobie założyłem na ten sezon, czyli start w maratonie, a został mi jeszcze tylko miesiąc przygotowań.
Odnoszę wrażenie, że jesteś sławniejszy po zakończeniu kariery, aniżeli byłeś w jej trakcie. Też doświadczasz czegoś takiego?
Powiem szczerze, że tak. Więcej osób rozpoznaje mnie teraz, jak jestem na miejscu, jestem w Gdańsku, bo nie wyjeżdżam na zgrupowania, częściej można mnie zobaczyć na mieście i często ludzie podchodzą, rozmawiają, mówią, że mnie znają, że gdzieś mnie widzieli, potem sobie przypominają, proszą o autografy. No jest to takie bardzo miłe.
Korol celebryta, dobrze się czujesz w tym nowym wcieleniu? Ja pamiętam, gdy spotkaliśmy się chyba w tym studiu, dokładnie w tym samym miejscu siedziałeś, to było po Igrzyskach Olimpijskich w Atenach i wtedy byliście pierwszy raz słynni po tych 7 setnych, których zabrakło do podium Igrzysk Olimpijskich, a potem przez 6 lat byliście absolutnymi dominatorami. Piękne zwieńczenie w Pekinie. Takim innym człowiekiem byłeś, rozwijasz nam się <laughs> także medialnie.
Tak, po tych igrzyskach w Atenach mówili o nas agenci 007. Po Mistrzostwach Świata zaczęli, po pierwszych, drugich czy trzecich Mistrzostwach Świata zaczęli mówić do nas nominatorzy, więc takie fajne dosyć ksywki do nas przylgnęły, ale celebrytą się nie czuję i myślę, że nie będę celebrytą.
Nie wierzę, że nie upomniała się o ciebie po zakończeniu kariery. Niby to oficjalne zwieńczenie, no nie niby, bo to było bardzo uroczyste spotkanie z kibicami w minioną niedzielę. Gdański Weekend Mistrzów wspólnie z innym pięciokrotnym olimpijczykiem Mateuszem Kusznierewiczem. Spotkaliście się ze swoimi fanami. Nie wierzę, że w takiej sytuacji o tak znanego człowieka, tak miłej powierzchowności i w obejściu całkiem to wszystko dobrze wygląda, nie upomniała się polityka. Leszek Blanik już jest posłem, Iwona Guzowska także poszła w politykę.
Ta polityka gdzieś się tam cały czas przewija. Nie ukrywam, że również miałem propozycję, ale było to rok przed igrzyskami w Londynie, więc grzecznie musiałem odmówić, bo igrzyska były priorytetem.
Tylko dlatego odmówiłeś? Różny stosunek ludzie mają do polityki i polityków.
Póki co wtedy miałem w głowie tylko przygotowania do Igrzysk Olimpijskich, więc odmówiłem.
To w takim razie o tej polityce może troszeczkę. Najwyższa Izba Kontroli sprawdzi, ile kosztował medal. To znaczy wiadomo, ile kosztował, bo 130 milionów na przygotowania, 10 medali przywieźli olimpijczycy z Londynu. No ty tutaj na deficyt nie pracowałeś, bo wy akurat medalu nie przywieźliście z kolegami. Jak odbierasz właśnie w tej chwili takie, no nie wiem jak to traktować w ogóle. Mówi się o tym, że to po to, żeby realnie oszacować koszty przygotowania do Soczi, do tych zimowych Igrzysk Olimpijskich, ale tak naprawdę to jest troszeczkę pranie brudów. To polityka bardziej niż sport, niż biznes nawet.
No dokładnie, myślę, że takie wyliczanie tego medalu, no to jest taka bardziej złożona sprawa, tak? Te 13 milionów to przecież w tym szkoleniu jest o wiele więcej osób niż tych medali. Te wszystkie pieniądze, które dostajemy z Ministerstwa Sportu, rozkładają się na wiele, wiele osób, którzy no, może teraz nie zdobyli medalu, tak, ale zdobędą ten medal za 4 lata, może za 8, więc no, tak, to jest takie dziwne. Ja wiem, że takie same wyliczenia pojawiały się po igrzyskach w Pekinie i ten medal kosztował
Trochę taniej, tak?
nie no, <laughs> chyba bardzo podobnie. No. Ale powiem tak, że tych pieniędzy w sporcie jest coraz mniej. Budżet Ministerstwa Sportu z roku na rok jest coraz mniejszy i to jest taka sytuacja bardzo, bardzo niepokojąca.
No z tym, że akurat w Londynie to zostało zorganizowane w sposób taki biznesowy, bo powstał specjalny klub Londyn, gdzie konkretnie mówiono, no jest tyle pieniędzy i stawiamy przed wami taki cel. Z drugiej strony to było dosyć czytelne, klarowne. Może o to właśnie chodziło.
To tak, to z jednej strony było dobre, bo ci zawodnicy z Czuba mieli, że tak powiem, na wszystko, a ci, którzy się dobijali, w zasadzie nie mieli nic. To takie, no mówię, nie było <clears throat> do końca sprawiedliwe, bo tak naprawdę nigdy nie będziemy pewni, że ci, którzy dostają te największe pieniądze, czy że są w klubie Londyn, przywiozą medale, tak? Bo to jest sport, to są zawody, wszystko się może zdarzyć, tak? A z drugiej strony no, odbiera się szansę tym, którzy mogą nas zaskoczyć, na przykład no, Sylwia Bogacka, tak? Nie była w klubie Londyn, a zdobyła srebrny medal olimpijski, więc no, myślę, że to nie był taki super trafiony pomysł.
To wam wystarczyło tylko na finał, tak? Rozumiem, że czegoś tam zabrakło.
Powiem tak, my tak naprawdę nie odczuwaliśmy, że byliśmy w tym klubie Londyn i dla nas nie za wiele się zmieniło, bo tak jak zaczęliśmy zdobywać złote medale, no w zasadzie mieliśmy na wszystko, tak? No, dla wioślarza mieć na wszystko to znaczy mieć na zgrupowania, dostać co roku dobrą, dobrą łódkę, mieć zagwarantowane stypendium państwowe i w zasadzie to tyle. My tam żadnych ekstra luksusów nie mieliśmy.
To zamykając temat polityczny, pojawiła się inicjatywa likwidacji Ministerstwa Sportu. Co o tym sądzisz? Jako były sportowiec i potencjalnie, gdybyś do tej polityki wszedł jednak, potencjalny może w przyszłości minister sportu.
Aż takich dalekosiężnych planów to nie mam.
A to po kroczku, po kroczku. Już jesteś wicedyrektorem szkoły, prawda?
Aha.
<laughs> Także zacząłeś coś tam.
<laughs> No tak, ale myślę, że to nie jest najlepszy pomysł, tak? Myślę, że Ministerstwo Sportu powinno być, no ktoś musi sprawować pieczę nad całym tym naszym sportem. No, uważam nawet, że powinno być samo Ministerstwo Sportu bez turystyki.
A zatem ta koncentracja tylko i wyłącznie w tym momencie działalność celowa, Igrzyska Olimpijskie, największe imprezy światowe, tak? I to miałoby zagospodarować ten odcinek. No a co z dziećmi, z młodzieżą, ze sportem szkolnym? Na tym koncentruje się minister Mucha. Ona podkreśla, że to jest ta praca u podstaw, to jest główne zagadnienie w działalności ministerstwa.
Nie, nie, mi generalnie chodzi o to, żeby ten cały taki szeroko pojęty sport i ten stricte taki wyczynowy, nie wiem, podzielić to. No, w Ministerstwie Sportu jest taki coś, Departament Sportu Wyczynowego, więc oni powinni się zajmować tą działką tych najlepszych sportowców, tych sportowców, którzy przygotowują się do Igrzysk Olimpijskich czy Mistrzostw Świata. No i jest też taka część Ministerstwa Sportu zajmująca się młodzieżą, więc myślę, że to powinno zostać w niezmienionej formule.
Ale tobie bliżej do Ministerstwa Oświaty i Szkolnictwa Wyższego, bo pracujesz i tu, i tu, wspomniałem. No właśnie, jesteś wicedyrektorem szkoły. Kim tak naprawdę jest Adam Korol po zakończeniu kariery? Poza tym, że jest wciąż takim symbolem zdrowego trybu życia człowieka, który właściwy użytek z tego życia robi po zakończeniu kariery biegając, no nie wiem, pod 40, a ty tutaj jeszcze dietę sobie zaaplikowałeś i udało się z tą dietą. Mógłbyś być wzorcem takiego fitnessu, no <laughs> właściwie szyldem zdrowego trybu życia.
Powiem tak, ja się tym wicedyrektorem tak bardzo nie czuję. Tak, ja czuję się bardziej nauczycielem wychowania fizycznego i bardziej czuję się trenerem. I to jest generalnie, tak, to w szkole na Przeróbce, zespół szkół numer 6, tam klasy wioślarskie, bardzo wiele fajnych dzieciaków, bardzo fajna i wdzięczna praca.
To w szkole na Przeróbce. I bardzo dobre miejsce, bo schodzicie tylko z górki i jesteście w twoim klubie, nad wodą.
Tak, to jest cały ten program tych klas wioślarskich powstał przy współpracy z klubem AZS AWF IS Gdańsk, bo korzystamy z ich przystani, z ich łodzi, współpracujemy z Akademią Wychowania Fizycznego i Sportu, więc no, to jest taki zespół naczyń powiązanych. W zasadzie te klasy nigdzie indziej by nie mogły powstać, bo to tak logistycznie byśmy wtedy nie wyrobili. Oprócz tego zaczęliśmy pracować z podstawówkami, więc już w tych dzieciach z szóstych klas zaczynamy zaszczepiać wioślarstwo.
W AWF-ie też jeszcze jesteś?
W AWF-ie też jeszcze jestem, za 2 tygodnie rozpoczęcie roku akademickiego i zaczynam pracę na uczelni.
A doktorat kiedy?
Oj.
Taki stereotyp sportowca to jest dziesięcioletni student. Żeglarze SKŻ-u się właśnie tak licytują w tym, kto dłużej studiował, a ty już
Mi studia jakoś poszły nie najgorzej, bo chyba w ciągu 6 lat zdążyłem się obronić. No, z tym doktoratem idzie trochę bardziej opornie, ale no, myślę, że w tym roku zacznę.
pożegnałeś się oficjalnie z fanami, zakończyłeś oficjalnie karierę sportową, teraz będziesz już tylko biegał, maratony na przykład, uczestniczył w zawodach triatlonowych. Taki bilans już za tobą, co dał ci sport, co najcenniejszego? Pomijając oczywiście dom, apartamenty, <laughs> samochody i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ja ciągle nie pamiętam, ile mam tych kont w Szwajcarii, bo to zaczyna mi <laughs> kontów.
Kątów bardziej chyba niż <laughs> kątów, jak pojedziesz na wakacje.
Tak. No, sport to przede wszystkim no, przygoda mojego życia. Tak naprawdę zobaczyłem wiele, przeżyłem wiele, poznałem mnóstwo ciekawych ludzi. No, ze sportu wywodzi się moja żona, wywodzi się mnóstwo moich przyjaciół i ze sportu wywodzą się te moje no, niezapomniane chwile. Te Mazurki Dąbrowskiego kilkukrotne.
Pekin, podium to jest to chyba tak najważniejsze, najpiękniejsze dla nas przynajmniej. Chcemy ciebie tak pamiętać.
Pewnie, ale jeszcze i przypomnę Mistrzostwa Świata w Gifu, też staliśmy na najwyższym stopniu podium, Monachium, Eton, Poznań. Ten Poznań chyba mi najbardziej pozostanie w pamięci, bo to wśród swoich najwierniejszych kibiców pokazaliśmy, że mimo że na Igrzyskach Olimpijskich zdobyliśmy złoty medal i w zasadzie byliśmy już wtedy sportowcami spełnionymi i w zasadzie te Mistrzostwa Świata po Igrzyskach Olimpijskich w Poznaniu moglibyśmy sobie odpuścić, to my jeszcze postanowiliśmy zrobić prezent naszym kibicom i powalczyć o złoty medal. Myślę, że to były naprawdę te jedne z najpiękniejszych chwil, które będę wspominał.
Coś pięknego. Wybierać sobie imprezy, które wygrywamy ze 100-procentową wówczas pewnością, bo tak właśnie było. Wkrótce usłyszymy o kolejnym pokoleniu Korolów, prawda?
Ja mam taką nadzieję, no.
Córa, tak? Powód do dumy taty?
Córa i syn oczywiście. No, syn na razie kopie piłkę w Gedanii Gdańsk. Córka trochę z tego tonu sportowego spuściła, poszła bardziej w naukę, ale znowu złapała bakcyla lekkiej atletyki, więc powoli, powoli wkręca się w lekką.
To czekamy w takim razie na kolejne rozdziały w historii polskiego sportu, które będą zaczynały się na K jak Korol. Adam był naszym gościem. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.